Dzień dobry Państwu, zapraszam na nowości z YouTube. W dniu wczorajszym wystartował program Fryszar Film Rudiota jako kanał na YouTubie ze swoją telewizją kniaziowską. Jako pierwszy był program Tele F, następnie przegląd ramówki tygodniowej programu drugiego telewizji kniaziowskiej, a w programie pierwszym, czyli w drugim filmie, było Królicze Światowe Informacje, które będą codziennie, i pogoda. Pogoda występuje co parę dni. O programach mógłbym opowiadać bardzo dużo, dlatego skracając ten dzisiejszy program, który mógłby być w takim przypadku bardzo długi, opowiem pokrótce, jak będzie wyglądała organizacja kanału Fryszar Film Rudiota na najbliższe miesiące lub nawet może i lata. Fryszar Film Rudiota będzie wstawiał dwa filmy dziennie plus shortsy. Shortsy nie są odkrywcze, nie tworzą żadnej nowych informacji. Są one jedynie fragmentem programu pierwszego lub programu drugiego, to w zależności. Maksymalnie będzie od jednego do trzech shortsów dziennie i będą one pokazywały temat, który ma zachęcić drogich telewidzów spoza tego obrębu głównego, czyli tych jeszcze takich nie do końca przekonanych do króliczej prawdy, aby widząc, jakie są tam cudowne treści, puścili sobie kanał Fryszar Film Rudiota, zasubskrybowali. Zresztą w tym miejscu muszę podziękować. Są jak na razie tylko dwie telewizje, jeden dzień, a telewizja kniaziowska ma już 18 subskrybentów, bardzo za to dziękuję. Także Królicze Światowe Informacje mają niecałe 60 wyświetleń. To jest bardzo dużym sukcesem. Najwięcej wyświetleń ma jednak Shorts, który zachęca do oglądania wczorajszych Króliczych Światowych Informacji o Bubletea, który ma prawie 70 wyświetleń. Dziękuję za oglądanie nowości z YouTube i zapraszam na Ekspres Kniaziowski Extra. Dzień dobry Państwu. Dziś jak na końcówkę października bardzo ciepło i polska złota jesień jest zauważalna. Zapraszam na Ekspres Kniaziowski Extra. Wczoraj na YouTubie zadebiutowała nowa, najlepsza telewizja ogólnotematyczna, Telewizja Kniaziowska. Drodzy telewidzowie, możecie ją codziennie wieczorami oglądać. I program drugi, który teraz oglądacie, i program pierwszy, który zawsze pojawia się nieco później. Zakończy się kryzys polityczny w Wielkim Księstwie Królików związany z poprawką unitatu uszackiego, która miałaby trwale połączyć wybory parlamentarne i samorządowe. Dzięki wstawiennictwu Wielkiemu Księciu Fryderykowi pomysł ten został zaprzepaszczony. Wielki Książę Fryderyk wczoraj ogłosił przyspieszone wybory samorządowe w Wielkim Księstwie Królików. Odbędą się one 5 listopada.